Szalet. Miejski. Jeszcze za kadencji wiceprezydent Zofii Pieczkowskiej stał się przyczyną prawdziwego kryzysu gabinetowego. Złośliwa opozycja wieszczyła nawet, że brak w centrum Nowego Sącza miejskiego kibla z prawdziwego zdarzenia może stać się przyczyną serii dymisji na wysokim szczeblu. Telewidzowie z wypiekami na twarzy do późnej nocy śledzili w regionalnej telewizji kablowej wielogodzinną debatę o społecznych skutkach konieczności siusiania pod chmurką. Sytuacja zmuszała do tego nawet najbardziej statecznych i powszechnie szanowanych obywateli Królewskiego Grodu. Słowem, nad miastem zawisła groźba rewolucji pełnego pęcherza. Tymczasem kilka lat później, jak to się mawia za nowego reżimu, czyli już za rządów ekipy Ryszarda Nowaka, cichutko, bez rozgłosu i fanfar, otwarto na plantach reprezentacyjny miejski szalet. To doniosłe wydarzenie w życiu lokalnej społeczności przeszło zupełnie bez echa i oprawy medialnej stosownej randze wydarzenia. Trochę szkoda, bo kiedy historycy za lat 100 badając dzieje Nowego Sącza będą próbowali dociec szczegółów, pochylą się nad wielką białą plamą. Na próżno wertować będą w podziemiach bibliotek pożółkłe roczniki gazet z naszych czasów. Nic, ani słowa o kiblu. Sytuacja była o tyle dziwna, że przecież obiekt oddawano do użytku u progu roku wyborczego, więc ciężko wyjść ze zdumienia, iż nikt nie kwapił się, by uroczyście tam przeciąć, jeśli nie symboliczną wstęgę, to chociaż rolkę papieru toaletowego. Już choćby z powodu tej skromności, a nawet medialnej ascezy, wydarzenie to zasługuje na pamięć potomnych. Wszak żyjemy w czasach, kiedy wstęgi i wstążki przecina się złotymi nożycami nawet przy świeżo odśnieżonym chodniku. I o ile na przykład oddanie nowego asfaltu ciężko jakoś oryginalnie świętować, to oddanie miejskiego szaletu, jednego z nielicznych tutaj, dawało szansę popuszczenia wodzy fantazji przez lokalnych PR-owców i speców od promocyjnej zadymy. Oczywiście w jakimś sensie rozumiem niezręczność sytuacji, bo kto z oficjeli chciałby dokonać symbolicznego spuszczenia wody, przecięcia papieru toaletowego albo rytualnego obmycia rąk. Nic z tych rzeczy. Absolutna cisza. Dlatego mnie pozostała niewdzięczna rola odnotowania dla potomnych tego historycznego wydarzenia. Robię to oczywiście z pewnym zażenowaniem, wyłącznie z tak zwanego kronikarskiego obowiązku. Mówiąc górnolotnie, piszę to dla przyszłych pokoleń, by wiedziały, że my, sądeczanie pierwszej dekady XXI wieku, robiliśmy to w cywilizowanych warunkach. Czy to ważne? Według mnie tak. Szczególnie kiedy się czyta w sądeckich gazetach sprzed 100 lat, że na ulicy Jagiellońskiej zawartość nocników wylewano przez okna wprost na głowy przechodniów i bruk głównej ulicy. Zrobiliśmy wyraźny postęp.